No, a ja tu się rozgadałam. Makijaż mi się powoli robi w brązie. Tutaj, co mogę powiedzieć, to to, że troszeczkę mi tutaj ucieka kolor w załamaniu tego oka. Nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj gdzie mi się... No, ale to nie jest nic takiego bardzo mocnego. Te cienie jakby malowane lekką ręką, takie, wiecie, na spokojnie, na lekko, są całkiem przyjemne. Tamten makijaż, który robiłam, był mocniejszy, więc ta pigmentacja była bardziej skupiona i przez to nie mogłam tego porządnie rozblendować. Natomiast ja, sorry za ten pędzel, ale go źle wysuszyłam. Ale go lubię, bo to taka szczota drapiąca do rozmazywania. No, ale dalej uważam, że pomimo pięknych kolorów możemy kupić troszeczkę tańsze cienie, albo nawet droższe, które są bardziej przewidywalne niż te. No te, ja wierzę w to, co wczułam za pierwszym razem, więc ja myślę, że ja dobrze to odebrałam, tamtą paletę wcześniej, pomimo tego, że w tej chwili jestem zadowolona z tego, co widzę. No ale dalej nie wiem, czy będę po nią sięgać. Wezmę sobie ten chłodny właśnie na samym dole, ten chłodny, błyszczący cień. Jest takim pięknym podtonem, nie wiem, czy to będzie bardzo ładny, chłodny odcień, błyszczący, taki, co wiecie, można cały położyć na powiekę i będzie wyglądał samoistnie, będzie wyglądał świetnie. Podoba mi się to, co widzę. Może się jednak przekonam do tej palety, kto wie. Chociaż wciąż uważam, że te brązy, te maty nie są, naprawdę nie są idealne. Ponieważ w tej palecie ten jasny cień Rarity, nie wiem, jak on się nazywa, no dobrze, czy dobrze go wymawiam, ten jasny jest dosyć ciemny. Do podczyszczenia użyję sobie oczywiście mojego ukochanego Inglota. Dobra, to ja sobie chyba skończę to drugie oko i do Was zaraz wrócę. Potem sobie zrobię włosy. Pomalowałam sobie drugie oko. Chyba równo, a jak nie, no to trudno. <laughs> Nie będziemy się tym przejmować. Brwi sobie zrobię moją ostatnio ukochaną kredeczką z NAM. I naprawdę podtrzymuję to, co powiedziałam wtedy. Jest to świetna, świetna kredka dla... Akurat ja mam kolor chyba 4 z tego, co pamiętam. No nie powiem Wam, bo nie ma na opakowaniu, ale myślę, że to jest czwórka.
Z tego co pamiętam, kolor taupe chyba, albo zimny blond, jakoś tak. Bardzo, bardzo dobry kolor. Dla mnie osobiście, bo ja mam, jak widzicie, może tak nie widać tego <clears throat> w tym świetle, ale mam odrost naturalny szary włos. Jeszcze nie mam siwych, więc naturalny kolor jest szary, a rozjaśniony na blond. I tak to wygląda, ta kredka jest po prostu świetna, ma świetną miękkość. Naprawdę bardzo Wam polecam. Jeżeli szczególnie jak będzie na jakichś przecenach, bo normalna cena to jest dosyć dużo, no chyba około 20 włosów, 20 włosów, 20, 20, około 20 zł kosztuje, coś ponad 20 zł z tego co wiem, pamiętam w Rossmannie, ale naprawdę, naprawdę jest świetna. Kurde, jak się pomaluje rzęsy, nie wiem jakie wy macie rzęsy, ja mam bardzo jasne rzęsy. Moich rzęs właściwie w ogóle nie widać, jak są niepomalowane. To wygląda tak, jakbym nie miała rzęs, a potem nagle jak się je pomaluję, okazuje się, że są. I to jest dla mnie zawsze cud. Bo te rzęsy to jest życie, nie? Wiecie o tym, to jest kurde życie. Bardzo mi się podoba ten makijaż, muszę wam powiedzieć. Może się przekonam do tej palety. Nie wiem, wtedy naprawdę byłam bardzo negatywnie nastawiona, a tutaj się okazuje, że naprawdę ładnie wygląda na oczach. Wiecie, ja zaczęłam się malować późno. Bardzo późno. Miałam taką fajną sąsiadkę w tym domu, w którym mieszkałam, nazywała się Paulina. Paulina, może mnie oglądasz, jak mnie oglądasz, to fajnie, bo to dzięki tobie zakochałam się w makijażu. Ona pokazała mi kilka pierwszych produktów. Pierwszy raz zobaczyłam rozświetlacz. To ty nie znasz Mary Luminizer? A ja, to jest Mary. Mary? No wiecie, o czym mówię. Luminizer Mary? No nie pamiętam, wiadomo, z The Balm. Najbardziej kultowy i chyba pierwszy taki rozświetlacz, który się pojawił na rynku. I dzięki niej zaczęłam oglądać w ogóle YouTube'a. Bo do tej pory co jedyne co malowałam, to były rzęsy. Nigdy nie robiłam korektora pod okiem, więc zawsze miałam te sińce takie, nawet okej, tutaj podkład jakiś był, ale sińce było widać, więc jak oglądam swoje zdjęcie sprzed lat, to wyglądam wiecznie na zmęczoną, bo zawsze miałam mocno fioletowy pod oczami. No i tak się zaczęło. Zaczęłam oglądać YouTube'a, zaczęłam oglądać oczywiście od Maxi, Maxineczki. Ona była pierwsza, Red Lipstick Monster.
Potem poszły kolejne dziewczyny. Kinga właśnie ta The Pink Rock, chyba tak się nazywa. I właściwie potem doszły kolejne, ale tak naprawdę kilka jest takich, które lubię najbardziej i się ich jakby <laughs> kurczowo może nie, ale ich się trzymam. I muszę powiedzieć, że dzięki nim, czy dzięki dziewczynom zaczęłam się malować, dzięki jakby stało się to takim moim rytuałem, to właśnie malowanie rano. To siadanie na tym łóżku z tymi moimi pudełkami kosmetyków oczywiście, wiadomo, no. Potem trzeba było to sprzątać. Psy mi zżerały moje gąbeczki do makijażu, bo kradły mi nagminnie. Dopóki się nie domyśliłam, że to właśnie fart mi tak, jeden piesek tak mi skrada, to cały czas myślałam, że może gdzieś zgubiłam, a to on mi po prostu zjadał te gąbki. Fox! I tak to się właśnie kręciło. I tak można powiedzieć, że od 8 lat, od 2012 roku. Potem dziewczyny, koleżanki kupiły mi taki pierwszy mój zestaw, takich naprawdę porządnych pędzli z Zoe. To był mój wymarzony zestaw. Przepiękny, to był przepiękny prezent urodzinowy, za który im bardzo mocno dziękuję. I te pędzle są ze mną do dziś. Uważam, że są niezniszczalne. No i tak to się zaczęło, no. Zaczęłam się malować, no różne były etapy, wiele fuck-upów tak zwanych. Nie wszystko mi się podoba, co sobie przypomnę, jeżeli chodzi o ten makijaż, ale może dzięki temu właśnie stworzyłam sobie taki swój mały świat, taki czas tylko dla siebie, dla mnie, którego nikt mi nie zabierał, na szczęście, który był tylko mój. Każdy ma sposób na relaks. Jestem osobą bardzo, bardzo żywotną, cały czas wszędzie mnie pełno. Ale też jakby, no tak jak Wam powiedziałam wcześniej, zaczęłam doceniać ten czas tylko, który poświęcam sobie, bez pośpiechu, bez pędzenia, a jakby ten makijażowy czas jest właśnie takim naszym czasem. No, nikt za nas tego nie zrobi. Także bardzo Wam polecam. Nie trzymajcie się kurczowo miejsc tak jakby wskazanych do tego, bo nie zawsze się tam fajnie maluje. Ja sobie nie wyobrażam malować się przed lustrem w łazience na stojąco. No już kurde, nie chciałoby mi się. To by było ewentualnie rzęsy i to wszystko, no bo na ile tam te nogi? Potem bolą nogi, no. A na kanapie, z fajnym filmem, właśnie z YouTube'a, albo jakąś muzyczką, albo fajnym radiem. Moment, bo mi się tu pies już wpycha na kolanko. Mogę go wziąć, co? Chodź.
No to przecież to jest idealny czas, żeby sobie właśnie... Wtedy człowiek ma chwilę. Wiecie, no dobra, rano wiem, że nie każda z Was ma tyle czasu, ale może po południu, albo chociaż nie wiem, no inaczej, to nie musi być makijaż, tak? Ale to może być właśnie taki czas z kawą, kiedy sobie na chwilkę usiądziecie i nikt Wam się tam nie szmąci po mieszkaniu. Celebrujcie czas, który sobie dajecie, bo nikt Wam nie da tego, co sobie możecie same dać. Ani nic złego, ani nic dobrego. No taka jest prawda. Albo jesteśmy swoimi największymi przyjaciółmi, albo największymi wrogami. No, to tak to było ze mną, jeżeli chodzi o te moje makijaże. Nigdy nie chciałam być makijażystką, muszę Wam powiedzieć, ponieważ jestem osobą bardzo aktywną i nie wyobrażam sobie, żeby nie mieć wolnej soboty i niedzieli. No taka jest prawda. Praca makijażysty to praca w weekendy, szczególnie jeżeli się maluje panny młode i jakoś tam okazjonalnie, a przecież Szczecin to nie jest miasto, to nie jest stolica, to nie jest miasto, w którym są jakieś edytoriale modowe i tak dalej. Po drugie, no właśnie chciałam mieć zawsze wolne weekendy. Po drugie, nie czuję się artystką. Ja kocham makijaż, kocham malować siebie, maluję swoją córkę, przyjaciół i tak dalej, ale no jestem bardzo krytyczna wobec swoich umiejętności i tego, co potrafię. Gdybym miała z tego żyć, to musiałabym to robić perfekcyjnie, a to byłoby trudne. Nie wiem jak wy, ale zapach psa, kurczę, uzależniający. A ten ma taką sierść milutką, nie przypadkiem nazywa się Lisek. No jest po prostu taki mój lisek, patrzcie, jaki on jest piękny. Mój podęgo. No. Dobra, podęgo, spadaj. Koniec tego dobrego. Dobrze, tak się trochę rozmarzyłam, pomyślałam. Pewnie ten film będzie strasznie przeciągnięty jak zwykle, ale dobra, trudno. Nie, nie, Foksik, nie, spadaj. Wracam do tej palety. Słuchajcie, no podoba mi się to, co widzę. No nie ukrywam, kolory mi się podobają. Nie wiem, nie pamiętam, co ja zrobiłam wtedy, że mi się to nie podobało. Nie pamiętam, przysięgam. Na ten moment użyłam tych kilku cieni. Tego błyszczącego, tego, tego i tego. I te wszystkie cienie mi się podobały. Ja podejrzewam, że gdybym użyła tych trzech cieni, tak wiecie, mocno, one by się przykleiły i potem chciałabym to rozmazać, to nic by z tego nie wyszło. Jeżeli nakładacie je bardzo stopniowo, delikatnie, Dokładacie i rozblendowujecie na bieżąco, a nie, że tak na mocno i pach przykleicie i próbujecie to, bo to wróży katastrofę, to takie na raz, ale takie stopniowe to da Wam spokojną możliwość pracy, bo że pies mi się tu wpycha na kolana cały czas. Zwracam jej honor, muszę sobie położyć ją na wierzchu, jeszcze ją potestować, tam Wam znać, może jeszcze jakiś inny, sobie zrobię jakiś chat make-upik z Wami, tą paletą, żeby spróbować inne kolory. No na razie to, co widzę, naprawdę mi się podoba. Konturuję sobie twarz konturownią, to tak jakby w kolorze wszystko ładnie wygląda w takim, wiecie, opakowaniowym, nude'owym. Przypomnę, jak wygląda konturownia. Nie bójcie się tych dwóch ciemnych bronzerów, bo one są tak drobno zmielone, że bardzo, bardzo delikatnie nakładają się na pędzel, wręcz bym powiedziała, że aż za delikatnie. Trzeba się namachać, żeby zbudować sobie porządne jakby pigmentację. Natomiast tak jak mówię, no jest to bezpieczne, tak? Mi to nie przeszkadza. Zobaczcie, już coś widać. Wzięłam sobie ten kolor Universal i on tak wygląda właśnie. Włosy mam oczywiście nie zrobione, nie patrzcie na to. Włosy zrobię sobie już na koniec. Używam tej palety. Używam, jest fajna. No, naprawdę. To nie jest tak, <laughs> że ja nie lubię wszystkiego, co Glam Shopowe. Naprawdę się staram bardzo być obiektywna w tych swoich subiektywnych ocenach. I nie oceniam czegoś negatywnie tylko dlatego, że to jest, nie wiem, właśnie z jakiejś tam firmy. Ale tak jak mówię, no nie klękam przed Glam Shopem, mimo że lubię bardzo Hanię. I o, właśnie Hania jest kolejną osobą, którą oglądałam od początku, jak tylko uwielbiałam jej testy właśnie podkładów. No byłam uzależniona, muszę przyznać, od niej. Podobały mi się jej opinie, bo były takie, wiecie, wyważone. No, ona jest dobrą handlarą. To jest osoba, która potrafi naprawdę pięknie wszystko sprzedać. W takim dobrym tego słowa znaczeniu. Bez wciskania to jest bardzo duża umiejętność, którą się ma i to nie tylko ona ma, to mają to najlepsi handlowcy, że tak naprawdę nic sprzedają wszystko, a masz się świadomość, że do niczego się nie jest zmuszonym i właśnie to jest cała Hania. I to jest wielki ukłon w jej stronę. Ach, dodamy sobie, a co? Tego jasny szampan. Nie wiem, czy mi się zbierze na ten pędzel. Bardzo kocham ten pędzel. To jest pędzel, słuchajcie, z AliExpress, z takiej serii, ja gdzieś tam mam, mogę Wam podlinkować. To jest taki pędzel z włosa kozy, on śmierdzi kozą, ale jest bardzo, wiecie, zobaczcie, on jest bardzo taki mięciutki i świetnie się nadaje do nakładania takich rzeczy typu róż, rozświetlacz. Można też bronzer tym nakładać. On nakłada go taką bardzo Lekką ręką. No dobra, tak to wygląda. Włosy zaraz sobie zrobimy. No dobra, słuchajcie, to podsumowując to, co dzisiaj zrobiłam. Przede wszystkim, gdzie jest ten podkład? Przede wszystkim dzisiaj był test tego gagatka. Krem BB, podkład BB od AA Wings of Color. Na ten moment, ok, poza tym, że ciemnieje, bardzo cieniutko leży na twarzy, więc ma 15 SPF, ale to niewiele to jakby pewnie wpłynie negatywnie, nie wpłynie jakoś to negatywnie na odbijanie światła. Natomiast na ten moment muszę powiedzieć, że mi się podoba. Myślę, że osoby z cerą normalną na pewno, z cerą mieszaną myślę, że też, no z tłustą to się nie wypowiem, bo nie wiem, ale on to nie jest tłusty krem. Nie bójcie się, to nie jest tłusty krem, to jest taki krem na bazie wody, on jest dosyć tępy nawet. Ja go nakładam mało, więc on mi nie robi krzywdy, nie można go założyć za dużo, bo uważam, że w dużej ilości będzie po prostu ciężko wyglądał. Kryje średnio, ale tak ładnie kryje. Znaczy kryje to, co nakryć. Na co dzień, jeżeli Wam nie w głowie jakieś nie wiadomo jak dobre składy, uważam, że to jest bardzo fajny krem BB. Niesamowite, nie? Że kolejna rzecz <laughs> jest dobra. No nie mogę się przeczepiać, jak coś nie... No nie mogę, no mam być niemiła, nie wiem, wymyślać. Tutaj mi się zbierają, wiecie, suche skórki, ale ja już nie wiem, bo ja mam tak suchą skórę, że to już nie wiem, czy to jest akurat wina tego podkładu, czy po prostu wina tego, że ja mam tą suchą skórę. Włosy powinnam mi się ułożyć, ale wybaczycie mi, to już trudno, tak będę, bo... No bo właśnie tak. Co do palety, to Wam powiedziałam, paleta Nabli. Jeżeli nie zrobicie sobie tej krzywdy, którą ja sobie zrobiłam za pierwszym razem, czyli nie nałożycie mocno, to się zdąży przykleić i potem próbujecie to rozblendować, tylko będziecie nakładały spokojnie to na powiekę, myślę, że będzie fajne. Jeżeli znajdziecie ją w dobrej cenie, albo może gdzieś z rynku wtórnego, to możecie brać, no, na wasze ryzyko. Konturownia to już Wam mówiłam, że jest bardzo fajnym produktem, też polecam. A, tutaj nie wiem, czy zwróciliście uwagę, malowałam się tym tuszem z NAM, który tak zjechałam przy teście produktów NAM. Dalej uważam, że nic szczególnego, ale jak trochę już zestarzał, to coś tam nakładam na te rzęsy, ale też bez szału. No to co? Buziaki, kochani. Dziękuję za oglądanie. Ust nie maluję.
Jakoś nie wiem, malować, nie malować? Nie, zostawiam to tak jak jest. Nie zawsze trzeba mieć usta pomalowane. Szczególnie jak się siedzi w domu. No, to dziękuję, przepraszam Was jeszcze raz za ten brak tego filmu w niedzielę. Będzie na pewno coś, co się odwlecze, to nie uciecze. Zrobimy ten makijaż i zrobimy to rozdanie. Dziękuję Wam, że jesteście. Do zobaczenia. Buziaki. Pa!